Siemaneczko! Z tej strony KammekPL, witam was w kolejnym odcinku z Papers, Please. Dawno nie było Papersów, więc powracamy. Mamy dzień 13, idziemy do roboty naszej ukochanej, idziemy podbijać wizy. Słów brak po szkole. Life is brutal. Co my tu mamy? Nowy dyrektor jest zadowolony z dokładnej kontroli cudzoziemców. Od dzisiejszego dnia wszyscy petenci spoza kraju muszą wstawić aktualną kartę informacyjną, która widnieje wzrost, waga oraz cechy wyglądu zewnętrznego. Pełni rozdział księgi, bla bla bla. <coughs> Tak było. Mamy te wizytóweczki. Dupeczki, teraz uwaga. Muszę synchronizować dźwięk, a więc klikam. I A, U, A, I. Podnoszę. Dobra. Paszport, grubasie. Cel waszej podróży, Nygusie. Przyjeżdżam z wizytą, ja myślę. Długość pobytu. Długość tego odbytu ma 2 miesiące. Pyk, pyk, Sami. Wilson, mężczyzna, masz okulary, 95, 68, to masz ważne. To masz ważne, to masz ważne. Wszystko chyba jest ok. Teraz tak, w którym się to robiło? What? Czy w którymś z tych się wysuwało ten, czy ja... What the fuck? Coś mi się tutaj już pomieszało. Za długo nie grałem. A to tabem się wysuwało, dobra. Ok. Wysuwam, chowam. Następnego proszę kliencika, petencika. Paszport. 81 kg, 176 wzrost. Masz 176? What? Dobra. Urodzony, tak, to jeszcze jest nieważne. To jeszcze jest nieważne. Legit as fuck. Mówisz? Pyry, py, pyry. Klik. Odmowa, bitch. O, idzie mi dać hajsiki moje ukochane, na które zarobiłem, tak ciężko pracowałem. Dawaj hajs, kurwa. Witajcie. Zatrzymani trzech. Dodatek przed płacą mi w porządku. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. No jasne, wiadomo, zatrzymuję więcej, dostaję więcej, dostajesz więcej, wszyscy jesteśmy szczęśliwi. Wiemy, o co chodzi. Jeżeli będę tylko możliwość, oczywiście klikam areszt za każdym możliwym razem. Irokez, taka sytuacja, pankowa reakcja. Imigracja. 157, no... To masz ważne, to masz ważne, to masz ważne, to jest to samo co tu. Ale ty nie masz Irokeza. <laughs> Wancki Stefan. Stefan? Stefan? Is that you? Stefan. Dobra. Uznano więc uznaję tą wizę. Przepuszczam cię na teren naszego kraju. Sprawuj się dobrze. No kurna. Za wcześnie kliknąłem.
Paszport, cel waszej podróży, tranzyt. Długość pobytu, kilka dni. Co my tu mamy? Jesteś Mladenovic Milan, tak jest, mężczyzna. WTF, to wygląda, jakby to było przerobione. Łysiejący, no tak wychodzi. Nie wiem w końcu, co on mówił, czy on tranzytem, czy coś tam, ale myślę, że nie poda mi się ta cyferka czwórka, tak, bo mam jak na zmienioną. Ale zobaczymy. Sprawujcie się dobrze i zobaczmy, czy było coś źle. Aha, ha, ha. Wszystko było dobrze, bitch. Ej, człowieku. Zgubiłem mój dowód osobisty. Yo, yo, yo. Chyba ktoś mi ukradł go z szatni, ale wygraliśmy mecz. Mój mogę się czekać do domu. A co to mnie interesuje? <laughs> Kozaki! Takie z was kozaki. Zawieś na ścianie, dobra. Zawieś na ścianie, ale hopie, hopie, nie masz dowodu. A mnie to i nie interesuje. A mów se trenerowi i życzę ci udanej drogi. Mów se trenerowi. A potem trener przyjdzie mi w walu z roboty. Tak się skończy, zobaczycie. Praca. Długość. Masz tą kartkę i się cieszę, że ci ją dałem. Hej, nie mów jakieś haja ho, macie w dupę hej ho. Tylko no, wiadomo, o co chodzi. Pozwolenie na pracę. A czy takie coś może być? Ja już nie pamiętam, Jezu. Może być i tak samo tutaj może być. Męska fryzura. Ile tam ważysz? 81. Gdzie jest ta do podbicia? Tutaj. Kurde panie, tyle tego jest, że normalnie się nie idzie połapać. Masz, trzymaj to wszystko. Trzymaj, jak w reklamie. Paszport. Paszport. Długie włosy. Właśnie, tylko jak dla mnie to nie są długie włosy, ale dla tej gry owszem. Leonid Marcier. Kobieta. Wygasa. Dobra. To dobrze, długie włosy, 81 kg, 183 wzrostu. Jakby się uprzeć, to tak by wychodziło. No niemożliwe, żeby wszystko było... Wygląda, jakby to miało oko podbite. Mąż cię klepie? Zadzwoń po pomoc. Imo. Paszport. Paszport. Jestem tu przejazdem. Są tylko 2 tygodnie.
A co mi tutaj pieprza jakieś rzeczy? Co mnie to interesuje? Co mnie to interesuje w ogóle, co? To masz dobrze. Mateo Germanowski, mężczyzna, True Glorian. <laughs> True Glorian, True Metal. Taki z ciebie True metal. Ech. Lepiej byłoby dać. No dobra, mnie to hop interesuje, hopie. Hopie, nie zawracaj mi dupy. Co sobie żeś nas zrobiła na tym głowie? Franczewska Geraldina. No kurna, coś za dużo osób ma przy... A, jednak. There we are. Chyba. Nie mogę cię aresztować. Masz za dużo na głowie? No widzę właśnie. Jakieś loki se kurna kręcisz na czole. Co na czole, co na czole? Loka mam na czole. Koka. Dokumenty. Sfelu. <laughs> Jakiś wzrok, nie mogę. <laughs> A ty zupełnie co innego. Ale taki... No cześć mała. O, 69. Rewizja. Wenis Cezar, 2, tutaj, pyk, pyk. Wszystko jest dobrze, wszystkiego pewnie przewozi jakieś narkotyki albo bronie. Te. No przynajmniej kogoś aresztuje. Granaty kurwa se przyczepił jak jakiś idiota do tego. Śmiesznie było, jakby wybuchł. Won! Gdzieś kot. Jeszcze z jedną, dwie osoby może ogarnę. Muszę wrócić do wprawy, bo już kurde, sobie zrobiłem przerwę. To wygląda, że pełen tego dziadka jest, jadę tranzytem. Takiego co przychodził. To są kilka tygodni. To jest to, Dolchen Ran. To masz ważne, 74 kg, 170 wzrostu, jakby się uprzeć. To jest tak, to jest tak, to jest tak, dobra. Może jeszcze jedną osobę ogarnę. Trzymaj to stary i wynocha. Klik, klik, klik. A, mam jeszcze jedną. Jakiegoś grubaska. Przyjeżdżam z wizytą. 14 dni. No panie, panie, co ty myślisz, że ja nie zauważę takiego czegoś? Przyszedłem może sprawę, ale nie aż tak. Mówisz? To pewnie jacyś idioci cię sprawdzali, którzy nie wiedzą, że tak nie wolno. I tak oto się kończy 13. dzień naszej pracy. Pracy nieboracy.
35 mi jeszcze zostało, nice one. Idź spać. Idź spać, a nie srać, bo to nie na tym polega. Ega, ega, easter egga. Co my tu mamy? Ministerstwo wymaga się nasze wsparcie. Ten biuletyn będzie teraz zawierał opis trzech najbardziej poszukiwanych w świecie przestępców. Możemy sobie tutaj, bo tak. I lecimy z koksem. Pewnie pierwszy, który wejdzie, to będzie jakiś przestępca, prawda? No jasne, że tak. A, stary. Ja nic nie muszę robić. Nie muszę nic sprawdzać. On wygląda w ogóle, zobacz, jakie ma dużą, dużą twarz. Przestępcami? Przestępcami? Jak to? To pozwala mi dodatkowy hajs zyskać, bo przecież za każdą aresztowaną dostaję hajsy, nie? Brudka. Dobra, Hultin. O, będzie trzeba sprawdzić. Ale pewnie będzie git. Tylko imię mu się nie zgadza. No tak, poza tym wszystko jest ok, mi się wydaje. No jest ok. Ale brak aliansów. Więc tak nie może być, panie. Proszę, przepuśćcie mnie. Hajsy będę miał za was. Hajsy. Dyszka, dwóch i już dwóch aresztowanych. Dwóch przyszło, dwóch aresztowanych. Tak jest. Cel waszej podróży. Przyjeżdżam z wizytą. 60 dni, dobra. Helga. Helga, Helga jest ok. Tutaj jest ok, tutaj jest ok. Tutaj jest ok. Bardzo krótkie włosy, bardzo krótkie to nie są, aczkolwiek spróbujemy. No zgodne, no właśnie. No ale ty 191 cm to nie masz na pewno. Kurwa, przez buty. A co mi da odcisk palców? Aha, dobra. Już widzę. Dane zgodne? Nie rozumiem. Ale co mi w ogóle miało dać odcisk palców? No kurna, ona przecież nie jest... Nie ten. Ona jest za niska. Wywalaj mi stąd. No upomnienie. Nieuzasadniona odmowa. Kurna, niska była. Przez buty. Buty by jej dały 20 centymetrów. Kuźwa. W dupę. Co to jest? Gunwo! Żryj gruz. Roberta Zuwerowna. Dobra, to się zgadza, to się zgadza. To się zgadza, 59 kg, 52 wzrostu, no, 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 no. No, tak, tak, tak było. Tak było. Klik. Klik, klik, pyk, oddajemy, pyk, oddajemy, pyk, oddajemy. Do widzenia. I, A, U, A, I.
Zapomniałem patrzeć na tych przestępców w końcu. I migrujesz do Arstoczki, ta? Ashley Klamowska. Klowowska, sorry, Ashleyna. Ashleyna. Masz wielki łeb jak sklep. <laughs> Hehehe. Jak to mówią. Trzymaj. Trzymaj i do widzenia. O, już, panie kolego. Chyba nie odwiedzisz sobie nikogo. Wypuśćcie mnie, pożałujecie. Ha, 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 ha. Śmieszny jesteś. A ty... Do widzenia. Ale dzisiaj nałapałem ich. Gościu chyba coś naprawdę mu się ostro pomyliło. Nie zdążyli jeszcze wrócić, odprowadzając tamtego, już kolejnego musieli przyprowadzić. Znaczy odprowadzić, zabrać stąd. Beka. A ty co? Sowowski, Ilka. To się zgadza. To się zgadza. Długie baki. Baki nie buraki. Dobra, to się zgadza. No. Kupię sobie trochę siana. Dobra. Dawać mi więcej. Oj, czyż to byłabyś ty? Po pierwsze to nie masz... Po pierwsze to nie masz tego. Paszportu. O, tylko dla celów odmowy, no widzisz, już nawet tam jest napisane. Tylko dla celów odmowy. Więc jakby tak widzisz, no nie ma jak, no. Imigracja. Arboja, Olivier, kuźwa, co? Kobieta, tutaj ma dobre, tutaj ma dobre, faliste włosy, 60 kilo, 178 wzrostu, jakby nie patrzeć na to, wychodziło, że uznano. Uznano, a nie odebrano. Następny nyga. 2 tygodnie, no to by się zgadzało. Tylko że... A, jeszcze jeden dzień już tutaj chciałem, kurczę, kurczę. Sprytnie mnie zrobiło. Buko. Dobra. Imo wszystko dobrze, pewnie zaraz się okaże, że jednak nie było wszystko dobrze.
A jednak. Nie, to nie jest on. Długość pobytu kilka tygodni, kręcone w nieładzie, 80 kilo, schudnij trochę ziom, bo będzie kom, co papa, co roto, to. Tak było. Właśnie tak było. Uznano. Proszę bardzo. Następny. Ten jak się kurna. O, spotkania dyplomatyczne. Roberto Moscetti. No, nie mam tutaj co za dużo sprawdzać. Dyplomata zasrany w dupę. Zachciało się im przyjeżdżać. Oj, coś źle, proszę bardzo. Bryny King City. Ostatnie ostrzeżenie. Bitowska, jaka Bito, Bitowska, proste włosy, 51 kg, 170 wzrostu. Kobieta, to ma ważne, to ma ważne. Ty, teraz nie zarobić jakiegoś minus 5 wlepy. Będzie git malina wtedy. A jednak wlepa jest. Tak mi się wydawało, coś jest tak z tą zgodą wiatr. Co ty masz z mordą, stary? Kto ci to zrobił? Helm Aleksander. O, tak może być. Kwadrat może być. To ma ważne, to ma nieważne. I piątkę. Powiedziałem, że piątki nie wlepy nie dostać, a ja oczywiście dostałem. Tradycyjnie. Aj, dupa. I dostałem tylko wlepę jeszcze. Kliknij dwukrotnie, aby szybko włączyć tryb dochodzenia. Ulepszenie stanowiska sobie kupię, ale w tym miejscu po pójściu spać zakończymy sobie kolejny odcinek już po dniu 15. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!